Witam Was w kolejnym filmiku, w którym przedstawię Wam, co działo się z platformą e-commerce LiteVar.shop przez ostatnie 3 miesiące. Na początek szybka informacja. W końcu udało mi się kupić nowego laptopa, dzięki czemu oczywiście będzie mi łatwiej pracować, ale też filmik, który oglądacie właśnie w tym momencie, dużo lepiej się prezentuje. No i przechodzimy do omówienia platformy e-commerce, a pierwsze zmiany dotyczą tego, co widzi klient sklepu internetowego. Pomijając stronę główną sklepu internetowego oraz kategorię produktów, to właśnie strona produktowa jest jednym z najważniejszych elementów. Jeżeli chodzi o zmiany wizualne, po prostu przeskroluję stronę, poklikam przeróżne elementy, zobaczycie, jak to wygląda. Przykładowo tutaj pojawiła się taka sekcja, gdzie możemy sobie rozwinąć szczegóły. Tutaj widzimy kurier jest od 15 zł, po rozwinięciu widzimy właśnie, jacy to są kurierzy, o jakich kwotach w ogóle tutaj mówimy. Jest też informacja o darmowej wysyłce od 300 zł przykładowo. I dodajmy coś do koszyka. I od razu widzimy, że to znika, ponieważ już udało nam się osiągnąć właśnie taką zniżkę dla całego koszyka. Dalej idąc mamy parametry techniczne, opis produktu tutaj akurat bez zmian, no i kolejne zmiany wizualne dotyczą właśnie tej sekcji, gdzie mamy komentarze. Koniecznie muszę jeszcze powiedzieć parę słów o zmianach prawnych, które weszły w życie 1 stycznia tego roku pod nazwą Omnibus. Pierwsza zmiana dotyczy tego, jak mają być prezentowane ceny w przypadku rabatów. Tutaj mamy taki dopisek. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 125 zł. I dzięki temu klient wie, że nie było niższej ceny właśnie w ciągu tych 30 dni i nie jest tak jakby oszukany przez sprzedawcę, że ta cena nie została zawyżona, a później obniżona. Kolejna zmiana dotyczy opinii produktów i zobaczmy, jak to teraz wygląda. Mamy taką informację, że opinię weryfikujemy dowodem zakupu, dzięki czemu możesz mieć pewność, że klient zapoznał się z produktem. Tak, i właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby klienci wystawiali komentarze wtedy, kiedy coś już przetestowali, a nie zanim to zrobią, to może być nawet złośliwa konkurencja, która po prostu będzie pisała takie komentarze. Także na pewno jest to coś, co pomoże klientom dokonać odpowiedniej decyzji zakupowej. Idziemy do kolejnego kroku i jest to droga zakupowa. Tutaj po raz kolejny skupię się na zmianach wizualnych, czyli przeskroluję sobie to od góry do dołu. Zobaczcie, jak to wygląda. I w zasadzie to tyle, tak? Myślę, że możemy przejść dalej. Kolejna rzecz, którą Wam pokażę, to jest drobnostka, ale w tym momencie przyciski oraz inne elementy związane z motywem na stronie internetowej zaciągane są do maili, czyli jest dokładnie taki sam kolor, tutaj czerwonawy, oraz zaokrąglenie przycisków, w tym przypadku akurat ostry. I tak to właśnie się teraz prezentuje. Dzieje się to oczywiście wszystko w sposób automatyczny. Jeżeli chodzi o elementy, które widzi klient sklepu internetowego, to pojawiła się jeszcze integracja z Instagramem, czyli wyświetlają się tutaj tak zwane rolki i poniżej możemy zobaczyć przykładowy film, no i to w zasadzie tyle. No i teraz możemy przejść do omówienia panelu administratora i pierwszą rzeczą, którą Wam tutaj pokażę, jest pulpit. Pulpit, który jest takim miejscem, w którym możemy zorientować się, co w ogóle dzieje się w sklepie internetowym.
I nie ma tutaj jeszcze wszystkich informacji, które chciałbym, żeby były zawarte. Na pewno w przyszłości pojawią się różnego rodzaju anomalie, czyli coś, co w inteligentny sposób będzie nam podpowiadało, co powinniśmy zrobić, jak zareagować. Przykładowo to może być nagły wzrost ilości zamówień. Natomiast tak to mniej więcej się prezentuje. W ogóle tutaj, gdzie zera się wyświetlają, no to po prostu ukryłem dane, żeby nie pokazywać wyników sprzedażowych przykładowo mojego klienta, no bo wiadomo, że to jest nie na miejscu, a właśnie korzystam z tego panelu, żeby Wam to zaprezentować. Jedna z najważniejszych zmian dotyczy przedstawienia w przejrzysty sposób statusu ofert i możemy przykładowo zobaczyć, ile ofert nie ma przypisanych kategorii i klikając sobie w taką strzałeczkę od razu nam się one wyświetlają. Możemy nawet wiele elementów zaznaczyć i przypisać te kategorie, ewentualnie dla każdej z nich z osobna kliknąć i je wybrać. Jak widzicie, wszystko dzieje się bardzo szybko, nie trzeba wchodzić w każdą z ofert z osobna albo myśleć o tym, jaki tutaj magiczny moduł dorzucić, jak to jest bardzo często na innych platformach. Oczywiście przypomnę, że takie moduły często są płatne, a tutaj to jest taką podstawą, no bo trzeba szanować czas pracy obsługi sklepu, chyba tak można nazwać właśnie tych ludzi. Oczywiście w tym miejscu również zaszło sporo zmian związanych z aspektami wizualnymi oraz użytkowymi. Jest to dużo bardziej poukładane. Natomiast właśnie na czym chciałbym się jeszcze skupić, to jest ten pasek z lewej strony. Wcześniej były dwa paski w zasadzie, był jeszcze jeden cieniutki. W tym momencie to wszystko jest tak poukładane, że jest od góry do dołu. To jeszcze nie wszystko jest gotowe, natomiast użytkownik jest w takim, wydawałoby się, logicznym miejscu, możemy się od razu wylogować. Tutaj mamy rzeczy takie jak czat. Oczywiście czatu otwierać nie powinienem, bo tam są dane prywatne. Tak, to jest takie przypomnienie, że czat również jest wbudowany w aplikację i jest zawsze pod ręką. Powiadomienia, znaki specjalne nawet możemy sobie w tym momencie włączyć, żeby coś skopiować. No i menu to też zostało przebudowane, to główne menu, analityka, system ERP, sklep, tutaj jeszcze system rezerwacji w ogóle jest, ale w tym konkretnie panelu jest on wyłączony. No i wyszukiwanie, tak jak działało wcześniej, to nadal jest to dostępne, czyli możemy wpisać sobie InPost, tak, bardzo często akurat wpisuję to słówko i widzimy od razu, że możemy wygenerować etykiety do konkretnych zamówień albo przejrzeć cennik. Kolejny przykład dotyczy edycji ofert. Wejdźmy sobie na przykład tutaj. I tak, oczywiście zaszło tutaj bardzo dużo zmian, ja wszystkich nie mogę omówić, chociaż nawiązując jeszcze na chwilkę do Omnibusa, po najechaniu na cenę rabatową widzimy, jaka była najniższa cena w ciągu ostatnich 30 dni, więc na pewno to bardzo pomaga, żeby nie zrobić gafy, tak że klient będzie mógł dostrzec, że ta cena rabatowa jest wyższa niż taka, która była w ciągu ostatnich 30 dni jeszcze.
Natomiast to, co jest bardzo istotne, to jest edycja cech, bo musieliśmy temu poświęcać bardzo dużo czasu, żeby to wszystko uzupełnić. I w tym momencie, no w zasadzie widzicie, jak to wygląda. Co mogę tutaj dodać przykładową taką cechę. Niech to będzie ciśnienie propanu, 1 bar, tak? Ale to, co jest dużo ciekawsze, to kiedy usuniemy wszystkie cechy, czyli tak jakbyśmy tworzyli nową ofertę, pojawi się taka sugestia, czy chcielibyśmy skopiować cechy z innej oferty i to jest coś, co może nam bardzo przyspieszyć pracę. I ostatnią rzeczą, którą dzisiaj omówię, jest kreator stron, który wygląda zupełnie inaczej, jest poukładany, czyli w dużym skrócie elementy, które nie są nam zawsze potrzebne pod ręką, zostały ukryte, tak żeby właśnie nie przeszkadzać i skupić się na najprostszej edycji. W szybkiej edycji na pewno pomoże wyszukiwarka ustawień elementu. Wpiszemy sobie na przykład margines i w tym momencie widzimy już taką opcję, tak nawet gdybyśmy korzystali z tego pierwszy raz, byłoby to łatwo znaleźć. Możemy albo wpisać wartość, albo coś chwycić i tutaj przeciągnąć od góry do dołu. No wszystko widzimy, że działa bardzo płynnie. No i tak na sam koniec chciałem Wam pokazać, że dodałem taką oczywistą funkcjonalność, którą jest wyszukiwanie i podmienianie tekstu. Naciśniemy sobie Ctrl F, oczywiście skrót ten każdy powinien znać. Napiszmy pro, nacisnę Enter. O, widzimy w tym momencie jesteśmy tutaj, tutaj kolejny raz, wiele razy to występuje i zamieńmy sobie pro na pies. Akurat tak sobie wymyśliłem dzisiaj. I zamieńmy wszystkie wystąpienia. I w tym momencie możemy zobaczyć, że faktycznie w każdym miejscu to się zamieniło. No i może to na pewno oszczędzić sporo pracy. Nie będę Was już więcej tym tematem zanudzał, ale na pewno zachęcam Was do pisania komentarzy i dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Cześć!